Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Po zakupie nowego samochodu lub naprawie karoserii już posiadanego, właściciel samochodu staje przed pytaniem o ochronę przed korozją. Ochrona antykorozyjna samochodu. Co jest lepsze do ochrony samochodu? Wybierzmy najlepszy środek. Rodzaje zabezpieczeń antykorozyjnych. Obróbka antykorozyjna to kompleks działań mających na celu ochronę metalu przed korozją. Jak wiadomo, niezabezpieczone metalowe części karoserii, pod wpływem wody i soli, ulegają tak intensywnej korozji, że po krótkim czasie zżera je rdza. Proces ten jest szczególnie szybki wiosną i jesienią, kiedy mrozy przeplatają się z odwilżą. Wyjaśnia to fakt, że woda, która dostała się do jakiejkolwiek szczeliny lakieru, zamarza, zamieniając się w lód. Jednocześnie jego objętość wzrasta, co prowadzi do dalszego rozszerzania się wady. Z tego powodu następnym razem woda wnika głębiej, a podczas zamrażania wszystko się powtarza. Istnieją dwa rodzaje środków antykorozyjnych do obróbki zewnętrznych powierzchni karoserii samochodowych, na przykład podwozie, nadkola i progi. Zewnętrzne powierzchnie podwozia są stale narażone na mechaniczne oddziaływanie piasku i żwiru. Dlatego też środek antykorozyjny do nich musi chronić metal nie tylko przed działaniem wody i soli, ale także przed bombardowaniem piaskiem i żwirem podczas ruchu samochodu. Warunki te najlepiej spełniają mastyksy na bazie bitumiczno-polimerowej lub gumowo-bitumicznej. Do ukrytych wnęk karoserii. Takie środki antykorozyjne są przeznaczone do obróbki wewnętrznych powierzchni drzwi, dźwigarów, wzmocnień podłogowych, słupków drzwiowych i tak dalej. Ponieważ są one niezawodnie chronione przed skutkami mechanicznymi po aplikacji. Ich głównymi cechami powinny być dobra przyczepność zarówno do zagruntowanych, jak i niezagruntowanych powierzchni metalowych, wysoka penetracja i odporność na wilgoć. Ponieważ bardzo trudno jest usunąć wilgoć z zamkniętych wnęk, zdolność do wypierania wilgoci podczas nakładania ich na powierzchnię nie byłaby nierozsądna. Środki antykorozyjne tego typu są wytwarzane na bazie oleju lub parafiny. Lepiej jest, jeśli ten środek antykorozyjny będzie nieschnący. Taki środek antykorozyjny chroni metal w zagłębieniach, szczególnie w połączeniach między częściami. Wynika to z faktu, że podczas pracy części karoserii nieznacznie przesuwają się względem siebie. Dlatego nieelastyczny środek antykorozyjny w połączeniu części po pewnym czasie rozpadnie się i przestanie być barierą dla wody, a nieschnący antykorozyjny z czasem będzie znacznie lepiej chronił połączenia części przed wodą, a tym samym przed korozją. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu nie było lepszego środka do ochrony wnęk przed korozją niż Leningrad Mobil. Ale postęp jest nie do zatrzymania i teraz jest znacznie większy wybór, co decyduje o skuteczności impregnacji. Niezawodność zabezpieczenia antykorozyjnego zależy w większym stopniu od właściwego wyboru produktu oraz od tego, jak prawidłowo i dokładnie przygotujesz powierzchnię, na którą zostanie nałożona powłoka antykorozyjna. A ponieważ nie jest możliwe przygotowanie powierzchni ukrytych wnęk, dla nich istnieje tylko optymalny wybór środków. Aby podjąć decyzję i wybrać najlepszy środek antykorozyjny, zapoznaj się z wynikami testów tych produktów. Wyniki testów środków do zabezpieczania ubytków. Środki do zabezpieczania ubytków w karoserii są tym wyżej oceniane, im bardziej są płynne, zanim odparuje z nich rozpuszczalnik, ponieważ powinny jak najlepiej wypełniać wszystkie rysy i łączenia między częściami karoserii. Natomiast po odparowaniu rozpuszczalnika płynność powłoki ochronnej przy wzroście temperatury powinna być minimalna, tak aby środek antykorozyjny nie odsłonił chronionej powierzchni metalu. Środki zostały również ocenione pod kątem mrozoodporności, odporności na roztwory soli i przyjazności dla środowiska. Zgodnie z wynikami testów laboratoryjnych dziesięciu takich produktów, miejsca wśród liderów rozłożyły się następująco. Mercasol, Szwecja. Okazał się on jedynym z testowanych produktów, który w pełni zachował swoje właściwości ochronne w roztworze soli. Testowa próbka metalu, na którą został nałożony, nie została w ogóle dotknięta korozją. Waxoil, Szwajcaria. Elastyczność i mrozoodporność powłoki ochronnej utworzonej przez ten produkt była lepsza niż w przypadku większości testowanej dziesiątki. Jednak testy w roztworze soli nie pozwoliły mu zająć pierwszego miejsca. W ciągu dziesięciu dni po zanurzeniu w roztworze soli zniszczeniu uległo około trzydzieści procent powierzchni powłoki. Po kolejnych dwóch dniach zniszczenie osiągnęło połowę powierzchni. Usunięcie powłoki wykazało, że tylko pięć procent chronionego obszaru zostało dotknięte korozją. Jest to bardzo dobry wynik, ale jeden z konkurentów miał lepszy wynik, co uniemożliwiło Waxoil zajęcie pierwszego miejsca w tej kategorii środków ochrony samochodów. Produkt ten charakteryzuje się bardzo niskim zużyciem. Do zabezpieczenia ukrytych wnęk średniej wielkości samochodu osobowego potrzeba tylko około jednego litra tego produktu. Valvoline, Holandia.
Elastyczność i odporność na mróz powłoki ochronnej utworzonej przez ten produkt była lepsza niż w wielu testach. Jednak test z roztworem soli wykazał, że istnieją produkty, które wytrzymują to lepiej. Po dniu przebywania w roztworze soli kuchennej folia zmieniła kolor, a po dwóch dniach widoczne stały się ślady jej zniszczenia. Tygodniowy pobyt w pojemniku z roztworem wyraźnie postarzał ochronę, a po jego usunięciu pod koniec dwunastu dnia testu stwierdzono, że korozja dotknęła do piętnastu procent powierzchni metalu, na który nałożono zabezpieczenie. Soudal Melwax, Belgia. Wykazał dobrą mrozoodporność i elastyczność powłoki ochronnej po wyschnięciu. Jednak jego płynność przed wyschnięciem, a wraz z nią zdolność penetracji pozostawiają wiele do życzenia. Wykazał jednak dobrą odporność na roztwór soli, w którym został umieszczony wraz z innymi obiektami testowymi. Ocencie sami. Pomimo osiemdziesiąt procent uszkodzenia folii ochronnej po dwunastu dniach pobytu próbki w roztworze soli, korozja uszkodziła tylko pięć procent powierzchni metalu pod folią ochronną. To całkiem dobra ochrona jak na tak delikatną powłokę. Do zabezpieczenia ukrytych wnęk średniej wielkości samochodu osobowego potrzeba około dwóch litrów tego produktu. Ferrobarrier, Rosja. Ma dobrą przyczepność, doskonałą płynność przed wyschnięciem, doskonałą elastyczność po odparowaniu rozpuszczalnika. Staje się jednak kruchy na mrozie i przecieka po podgrzaniu. Po dwunastodniowym pobycie próbki w roztworze soli zniszczeniu uległo siedemdziesiąt pięć procent powłoki ochronnej. Korozja objęła około piętnaście procent chronionego obszaru. Jakie są korzyści ze stosowania tego produktu? Można ocenić. Przy niskim koszcie środków do obróbki ukrytych wnęk samochodu osobowego średniej wielkości potrzeba około dwóch litrów tego roztworu. Z jakiegoś powodu Tectyl M L nie wziął udziału w tym teście. Według ekspertów ma tylko jedną wadę: nie wchłania się w rdzę. Oczywiście zużycie środków antykorozyjnych jest określone dla pewnych przeciętnych warunków obróbki. W rzeczywistości grubość powłoki podczas aplikacji będzie zależeć od ostatecznego zużycia produktu. Wyniki testu ochrony podwozia. Ten test został przeprowadzony w celu ustalenia, który kit do ochrony spodu samochodu jest lepszy. Poniżej znajduje się lista liderów tego konkursu ochraniaczy podwozia i łuków. Tectyl Body Safe, Valvoline Corporation, Holandia. Dobra przyczepność i odporność na wahania temperatury. Odporność na mechaniczne działanie piasku i żwiru. Doskonała odporność na roztwór soli. Brak wpływu na lakier. trzy M zero osiem osiem siedem siedem, U S A. Doskonała przyczepność. Dobrze toleruje wysokie temperatury, ale staje się kruchy już przy dwudziestu C poniżej zera. Odporny na ścieranie.
Doskonale chroni metal przed roztworami soli. W kontakcie z lakierem pozostawia ciemne plamy. Soudal Underbody, Belgia. Dobra przyczepność i odporność na wahania temperatury. Doskonała odporność na zużycie. Niewystarczająca odporność na roztwory soli. Hardwax, Szwajcaria. Po nałożeniu mogą tworzyć się duże pęcherzyki, co wskazuje, że przyczepność nie jest zbyt dobra. Podgrzewanie jest prawie bez konsekwencji. Spadek temperatury poniżej od dwudziestu C prowadzi do całkowitej utraty elastyczności. Ma słabą odporność na ścieranie. Dobrze chroni przed roztworami soli. Nie ma szkodliwego wpływu na lakier. A WordPress Komentar Hello World.